Dzień dobry Wam, kochani. Ten film pragnę zadedykować wszystkim, którzy będą go oglądać, w szczególności dobrym pasterzom, ojcu Danielowi, jego wspólnocie i wszystkim, którzy poznali to cudowne miejsce, jakim jest Czatachowa. Pragnę zabrać w tej kwestii głos, w kwestii Czatachowej, ponieważ jestem świadkiem wielu cudownych wydarzeń, świadkiem tego, jak postępował ojciec Daniel ze swoją wspólnotą, z nami przybyłymi i jaki owoc to przyniosło. Wiele lat temu, to już kilkanaście, kiedy dopiero były początki, dotarłam do pustelni Czatachowa. Powiedziała mi o niej koleżanka, widząc, w jakim jestem stanie zdrowotnym. Już wtedy coś obudziło się w moim sercu, kiedy ona wypowiedziała słowa: może pojedziesz do takiego miejsca, do którego jeździ wiele osób schorowanych. A ja wtedy miałam ogromne problemy z kręgosłupem i jako rehabilitant, pracoholik, co się Panu Bogu jednak nie podoba, ten pracoholizm, byłam w stanie takim, że lekarze powiedzieli, że suma, z, jaka będzie po prostu do operacji potrzebna, była tak niewiarygodna, że na pewno bym tych pieniędzy nie uzyskała. Jako ten człowiek, który posługuje się darem od Matki Boskiej Zielnym, Zielnej, czyli suplementami, ludzie zarzucali mi, że jestem uzdrowiona nie na tej pustelni, ale cudem suplementacyjnym. Wracając w ogóle do początku spotkania z ojcem Danielem i tą wspólnotą na pustelni Czatachowa, muszę wyjaśnić, że ja oddałam się już jako dziecko Matce Boskiej Zielnej, kiedy nosiłam wianki. I przyjeżdżając do tego miejsca, wiedziałam, że tam coś wielkiego się wydarzy. Tylko nie wiedziałam, że do tego stopnia i tak szybko. Wyobraźcie sobie, że zło zarzuca na nas jakieś sieci i z tego zła Pan Bóg wyprowadza samo dobro. Przed tym wyjazdem no, coś zaczęło się takiego dziać, że nie miałam pojęcia, że mnie dotknie, jak to niektórzy mówią, taka masakra. To brzydkie powiedzenie, ale czasami w chwilach, kiedy strasznie jest człowiekowi źle, kiedy już nie może, kiedy już jest w takim natłoku myśli jechać, nie jechać, zrobić, nie zrobić, co zrobić.
Wtedy przychodzi Duch Święty z darem pokoju, z darem męstwa. Ten dar dostajemy w czasie bierzmowania. Nie wiem, czy sobie zdajecie sprawę, co żeście dostali, kiedy zostaliście wybierzmowani. To jest jeden z tych darów, odwaga i męstwo. Oprócz daru mądrości na przykład. I ta łaska jest z nami w chwili decyzji, poważnych decyzji i wtedy możemy się nią posługiwać. I pomimo wszystkiego, co nas atakuje, czyli po prostu nagle coś się okazuje, że cię boli, strasznie boli, jest gorzej niż dotychczas i całą noc nie śpisz i w tym bólu pragniesz jechać, pragniesz wstać, nie możesz. I słuchajcie, mnie opasały takie bóle wkoło tutaj, wkoło kręgosłupa i, i promieniowały mi na brzuch. Już nie wiedziałam, czy to nerki, czy to jelita, wszystko naraz. I pół godziny przed wyjazdem mój mąż mówi, wiesz co, ja nie wiem, jak ty w ogóle wstaniesz. Może ty nie pojedziesz po prostu. A ja mówię, o nie, zawsze byłam waleczna. Już w szkole podstawowej, kiedy chłopcy rozbili telewizor, <laughs> ja wzięłam winę na siebie i wtedy to męstwo moje jakby się ujawniało. Zawsze chciałam po prostu zrobić coś dla siebie, dla innych i potraktować to jako takie dzieło miłości. Więc słuchajcie, zaparłam się, no i zaczęło się medytowanie <laughs> takie. Jak tu wsiądę do autobusu? Którą nogą? No przecież jako rehabilitant ludzie powiedzą, ona taka chora, nas leczy, a teraz sama po prostu w takim stanie, co tu robić? Jak to w ogóle zrobić? No to złapię się tu tych drzwi, tak, postawię tą prawą nogę, potem postawię na tym samym stopniu lewą nogę i tak dalej, i tak dalej. Ale słuchajcie, wsiadłam. I nagle zaczęła się modlitwa w tym autobusie. Ja w ogóle jeszcze czegoś takiego nie wiedziałam, bo w ogóle nie jeździłam na pielgrzymki. Po prostu moi rodzice uważali, że msza święta w niedzielę wystarczy. I nigdy nie byłam w żadnej oazie, w żadnej wspólnocie, nie byłam na żadnej pielgrzymce i nawet dziwiłam się ludziom, że mm, tracą trochę czasu na takie rzeczy. No i oczywiście ta wielka nieświadomość. Aż do pewnego wieku, który po prostu może jest wiekiem bardziej dojrzałym i, i nagle przyglądamy się pewnym sprawom i mówimy, tak, ja chcę. W tym autobusie była taka moc modlitwy, że słuchajcie, ja sobie nie wyobrażałam, że może coś takiego być.
Wtedy było strasznie zimno, a ja w ogóle nie miałam żadnych ciepłych rzeczy, tylko same eleganckie. Robiłam biznes i same miałam buty na wysokim obcasie, płaszcze, które w zasadzie leciutka podszewka. I tak właśnie wyruszyłam, a tam zima, słuchajcie, na całego. Okna pootwierane, ponieważ było w tym kościółku malutkim dużo ludzi. Przepraszam, ktoś się chce do mnie dostać. Ale to jest ważniejsze, więc myślę, że po prostu ktoś musi zaczekać. Nie byłam z nikim umówiona. I zmarznięta cała, tak patrzę, co się nam dzieje, a tu słuchajcie, pokój, miłość, piękne pieśni, jakich nigdy w życiu nie słyszałam. Ojciec Daniel, który niesamowitym jest kapłanem. Ludzie zasłuchani, ludzie wyciszeni, ludzie oddający się modlitwie. Słuchajcie, te zamknięte ich oczy, ręce uniesione w górę, ta piękna y, sprawa ofiarnego oddania się. Kiedy tak czuło moje serce, myślę sobie, jaka ja jestem mała w tym wszystkim. Boże, gdzie ja przybyłam w ogóle? Nie potrafię tego, co oni. Ludzie mówią innymi językami, dostali dar języków. W ogóle to taka moc z tego wszystkiego. Moje serce drżało. Moje serce się do tego wszystkiego rwało. Jak chcę być z nimi? Ja po prostu jestem tu, gdzie trzeba. I nagle słyszę głos ojca Daniela, że jest tu kobieta, przyjechała w bardzo ciężkim stanie ze swoją chorobą kręgosłupa. I teraz Pan Jezus będzie przychodził do ciebie i będzie odbierał ci twój ból, będzie leczył jak najlepszy lekarz twój kręgosłup. Słuchajcie, ja wtedy czuję, że ktoś zbliża się do mnie i cała drżę, drżę coraz bardziej, nogi się pode mną uginają. I nagle padam na kolana przed tym wielkim majestatem. Słuchajcie, przede mną pani chora, ona była chora wtedy, nie wiem, czy na stwardnienie rozsiane, czy na, chyba nie, to był Parkinson wtedy. Pamiętam, że w ogóle nie mogła się poruszyć ani wstać. I ona odwraca się do mnie i mówi, to ty jesteś tą osobą. A ja tak patrzę na nią, ja? I słuchajcie, nagle mój kręgosłup zupełnie staje się inny. Ja potem wstaję, mogę się poruszać w prawo i w lewo, mnie nic nie dotyka, nie boli, czuję tylko, jak jestem zmarznięta strasznie i jak moje serce jest pełne jakiejś e, miłości, jakiejś łaski, którą wtedy dostałam, gorętszej miłości i czuję tego Pana Jezusa i czuję to wszystko, co się dzieje i jest to po prostu moc Ducha Świętego.
A ta pani, moi drodzy, ja się zaczynam o nią, za nią modlić, bo skoro ja to czuję, to proszę, żeby ona też dostała ten dar uzdrowienia. I mówię do niej, pani też zostaje uzdrowiona. I słuchajcie, ona też została uzdrowiona i ona potem wstała. I jako, że w darze dziękczynienia jeździłam potem cały czas do ojca Daniela, pomimo, że już nie byłam we wspólnocie, bo było rozeznanie, że ja stworzę własną wspólnotę i moja wspólnota nosi nazwę Adoracji Najświętszego Sakramentu. Mamy zespół muzyczny, z którym jeździmy, jak nas któryś ksiądz poprosi, to jedziemy, składamy świadectwo, modlimy się, adorujemy i słuchajcie, wszystko jest takie piękne. Nawet nie miałam pojęcia, że potem ja będę taką ewangelizację robić i będę tą mocą Ducha Świętego cały czas się posługiwać. I dzisiaj, słuchajcie, no tak przykro mi się zrobiło. No już ta walka z tym dobrem na tej pustelni Czatachowa trwa dłuższy czas. Jedni się temu dziwią, drudzy się nie dziwią. Ja raz się dziwię, raz nie dziwię. Ale taka jest natura ludzka. Nawet ci uzdrowieni mówili do mnie jeszcze dzisiaj, słuchaj, nie mów tego świadectwa, bo prosiłam ich o modlitwę, a oni mówią, słuchaj, nie mów tego świadectwa, bo wiesz, jak zło uderza. Po prostu możesz stać się ofiarą. Tylko dlaczego nie stać się ofiarą, jeżeli to jest możliwe dla Pana Boga? No taką małą ofiarę, można powiedzieć, dzisiaj złożyłam. <laughs> Słuchajcie, opowiem to jako taki fajny żart, że modliłam się już, będąc w łazience, stawiając pierwsze kroki, przygotowałam się do życia codziennego i w łazience prosiłam Ducha Świętego, żeby już przyszedł z darem słowa. I ta gorąca <laughs> modlitwa w tej łazience jest i nagle wypadają moje piękne perfumy, które dostałam od przyjaciółki, takie, które zostawiam na specjalną okazję i rozbijają się, słuchajcie, zapach na cały dom, pełno szkła. I mówię, aha, no to coś się fajnego zaczyna. To już przed Duchem Świętym rozlewam olej, <laughs> pachnący olej na jego cześć. No i cóż, tej straty mi nie żal. Maria Magdalena też tym olejem się posługiwała. Ja jako taki grzesznik, jak Maria też Magdalena, całego Pana Jezusa w tym zapachu w domu sobie teraz tutaj przyjmuję. I cóż, jedni chcą protestować, czyli chcą bronić naszego dobrego pasterza, a inni mówią, a lepiej to oddać Panu Bogu. Ale słuchajcie, jak to oddać Panu Bogu? Jak oglądacie nieraz piękny film, Gladiator, czy jakiś tam film, kiedy prawdziwy wojownik długą walkę toczy, to czy chcielibyście, żeby ten wojownik powiedział, a pójdę sobie do domu, prześpię się, a niech się dzieje wola Boża? I na tym by się skończył chyba film, nie?
A tak, to po prostu my widzimy całą akcję, całą walkę, a po co my ją w ogóle widzimy, po co my ją mamy na świecie? No słuchajcie, mamy ją po to, że jesteśmy tutaj na tym świecie, aby nauczyć się, jak iść drogą Bożą do nieba. Słuchajcie, kiedyś taki facet, który stwierdził, że jest ateistą, powiedział, że on nie wierzy w całego tego Boga, w całe to zamieszanie, on nie rozumie krzyża. Słuchajcie, w moim oknie jest krzyż. Dosłownie zrobiłam to okno i okazało się, że mam taki stelaż w oknie w formie krzyża i to dębowego. I odkąd on się pojawił, ja mówię, Boże, jakie to jest niesamowite. Dajesz jakiś dom i on w ogóle, ten dom jest zrobiony, wiecie jak on jest zrobiony? Układ cegieł w murze jest krzyżykowy. No i co wy na to powiecie? Cegiełkowy układ w murze oraz krzyż w oknie. Takie mamy zabezpieczenie od Jezusa, naprawdę. I wtedy ten człowiek się bardzo zdziwił. I od tej chwili on myśli zupełnie inaczej i bardzo często, jak dostanie, dostaje od niego życzenia świąteczne, to on mówi, że chodzi do kościoła. Może i raz na pół roku, może i raz na rok, ale jednak. Więc tutaj akurat chciałabym się oprzeć o ten krzyż cierpienia, a że dzisiaj ten krzyż cierpienia ma ojciec Daniel, jego wspólnota, no i my, współuzależnieni od Boga, od Jego majestatu, od tego krzyża. No ktoś powie, ja nie chcę nieść krzyża. Każdy, słuchajcie, niesie krzyż. Krzyż jest po coś, czyli o tym, o czym mówiłam, o drodze do nieba, może poprzez krzyż, poprzez cierpienie, bo jeżeli nie nauczymy się wszystkiego na tej ziemi, to jakże dostąpimy życia w niebie? Ja wiem, że niektórzy młodzi ludzie bardzo martwią się, że ich rodzice na przykład nie chcą, nie chcą im błogosławić w wyjazdach do ojca Daniela. Mówią, że to jest sekta. Kochani, jak tak ma wyglądać sekta, to ja do końca życia chcę stać za tą sektą i chcę po prostu oddać życie za tą sektę. Nie tylko chcę walczyć, <laughs> ale nawet mogę zginąć. I mówię to wszem i wobec. I zawsze się modlę: Panie Jezu, daj mi tą odwagę, że jeżeli przyjdzie na mnie ogromny krzyż cierpienia i ofiary, to ja z Twoją łaską chcę to przyjąć.
I wiecie, ci rodzice, którzy namawiają swoje dzieci, żeby tam nie jeździły, to nie mają racji, bo tam wzrasta się w wierze. Słuchajcie, jest ten właśnie ojciec Daniel człowiekiem wychowującym młodzież. A my mamy też element w dziecka, dziecka w sobie. Jak mówiła święta Faustyna do Pana Jezusa, my jesteśmy tylko dziećmi. Panie Jezu, przebacz nam, bo cóż mogą zrobić małe dzieci? Także te nasze grzechy, czasami grzeszyska, to powodują to, że niestety nie jesteśmy przygotowani jeszcze do nieba i jeździmy na taką pustelnię, żeby się wyciszyć, przyjąć tą całą wiedzę, przyjąć błogosławieństwo, które idzie przez ręce tego kapłana. Jesteśmy po prostu jedną wielką wspólnotą, jednym wielkim dziełem Pana Boga. I dlatego, kochani, jeżeli wy zabraniacie swoim dzieciom jeździć tam, gdzie jest ta miłość, gdzie jest to błogosławieństwo, to pozbawiacie ich bardzo wielu błogosławieństw, za które niby się modlicie codziennie i martwicie się o, swoich dzieci, o swoje dzieci, a tak naprawdę wcale nie musicie się martwić, bo z Bogiem one zawsze sobie dadzą radę. Wyobraźcie sobie, że, że kiedyś was może zabraknąć na tym świecie. I co wtedy będzie z waszym dzieckiem? Zastanowiliście się nad tym? A jeżeli was nie będzie i jeżeli wtedy zrozumiecie właśnie wtedy, w chwili śmierci, no w czyśćcu, że potrzeba wam modlitwy, kto się za was będzie modlił? I wy, dzieci, którzy nie rozumiecie sensu modlitwy waszych rodziców, spójrzcie na dzieła Boże. Wy naprawdę zażywacie tego świata. Ja pamiętam, kiedy byłam mała, nie miałam tego, co wy dzisiaj. I słuchajcie, zobaczyłam wczoraj takie zdjęcie, kiedy mieliśmy takie bawełniane rajstopy, które się zwijały, nie mogliśmy ich utrzymać nas w pasie. Mieliśmy jakieś tam y, sandałki e, zrobione z y, półbucików starszej siostrzyczki czy braciszka. I w ogóle mieliśmy jakiegoś jednego miśka, którego mama nam prała, z którego może jedno oko odpadło i po prostu futerko było wycierane już tyle razy poprzez nasze przytulanie i tak dalej. A wy macie teraz wszystko i macie internet. I możecie sobie zajrzeć do, do takich źródeł niesamowicie pięknych, żeby się wzmacniać, żeby się umacniać, żeby być coraz bardziej inteligentnym, żeby mieć ten pokój. Teraz jest taki czas walki, to prawda, dobra ze złem. Niektórzy mówią, że jest więcej zła, niektórzy, że więcej dobra, ale spójrzmy, rozważyć teraz ten fakt, kiedy zaczyna się walka zła z dobrem. Wtedy, kiedy my zaczynamy być letni.
Kiedy zaczynamy wierzyć, że wszystko sami osiągamy na tej ziemi, że kapłan, ha, tym bardziej Pan Bóg, Kościół, to wszystko jest nam niepotrzebne. To wszystko jest jakimś szalonym pomysłem, wymysłem, nie wiadomo kogo. Ale tak naprawdę wszystko skądś się wzięło. Ale skąd to się wszystko wzięło? Jak sobie wytłumaczyć istnienie Boga? No Bóg to wieczność, który nie zna czasu i przestrzeni, który wszystko stworzył. O tym można sobie przeczytać na przykład w książce Katarzyny Emmerich. Podczas ostatniej uczty Pan Jezus oznajmił pewne rzeczy apostołom, że będzie zawsze z nimi. Kiedy przybył po swoim zmartwychwstaniu, powiedział im, że zobaczymy jeszcze więcej, jeszcze więcej. Więc są mistycy, którzy tacy jak Katarzyna Emmerich, o którym mówił Jan Paweł drugi w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku w Częstochowie. On powiedział, że jeżeli ktoś ma trudność jakąś z Biblią, z pojmowaniem jej, niech sobie kupi książkę Katarzyny Emmerich, Wielkiej Mistyczki, która pouczyła, pouczała również papieży. Była doktorem Kościoła, kobieta wielka. I tam jest opisana sprawa, jak Duch Święty będzie przychodził ze swoimi darami, z pewnym tłumaczeniem. I nawet doktorzy Kościoła dziwili się, że Katarzyna Emmerich, która nigdy nie była z Panem Jezusem, widziała miejsca, do których On uczęszczał, gdzie ewangelizował, gdzie uzdrawiał. I to było naprawdę tak niesamowicie opisane, nie to, że ogólnie, ale bardzo precyzyjnie. Także o tym nam mówią dobrzy kapłani, bo oni zgłębiając wiedzę, wiedzą dużo więcej niż przeciętny letni kapłan. I czasami ludzie mówią mi, wiesz co, bronisz tych kapłanów, a jest tylu złych. Ale wyobraźcie sobie, że kiedy w pustelni Czatachowa szatan nie mógł wytrzymać i manifestował w człowieku swoją obecność, czyli człowiek tak zgrzeszył, że jego grzechy były jak szkarłat i potrzeba było jego uzdrowienia, to naocznie widzieliśmy, jak szatan mówił przez tego człowieka. I na przykład, co w ogóle jestem zdziwiona tym, byłam wtedy zdziwiona tym faktem i go nie pojmowałam. Pamiętam, kiedy e, tak długo już trwało uzdrowienie pewnej dziewczyny, która weszła w satanizm, szatan e, powiedział, ja was wszystkich zniszczę I demon, bo jestem demonem grypy, jestem gorszy niż duch cholery, niż duch narkotyków i wszystkiego, co tylko myślicie. Jestem demonem masakry. Ja po prostu oniemiałam. Jak to grypa? Grypa to jest, ma swojego demona i on będzie to niszczył. I słuchajcie, za parę lat okazało się, że jest COVID. Tak naprawdę nic, tylko ten COVID. Nie ma już nic, tylko naprawdę COVID. Pan tego świata, COVID. I gdybym nie była na tej właśnie mszy yy, i nie była na tej adoracji i nie widziała dosłownie, naocznie, blisko tego wszystkiego, co się działo poprzez tą dziewczynę, to bym pomyślałabym sobie, no naprawdę dużo, dużo wątpliwości bym miała i tak bym myślała jak ogół społeczeństwa, który, który to, tego nie widzi. Bo tak naprawdę nie chce widzieć. No bo po co tam jechać na pielgrzymkę, po co w ogóle iść w tygodniu do kościoła na mszę, po co iść na adorację, może przechodzimy trzy razy koło kościoła. Do takiego sklepu, do takiego, do takiego, może z wnuczkiem, może z córką, z synem, a nigdy nie wejdziemy, żeby uczcić tego Boga i usiąść, uklęknąć przed Najświętszym Sakramentem. Rozumiecie, jak dużo czasu tracimy na inne rzeczy, a jak bardzo Duch Święty nieraz nas prosi, idąc, wejdź. Proszę cię, wejdź, czekam na ciebie. Ale my tego głosu nie chcemy słyszeć. To jest najgorsze, bo mnie też kiedyś to dotyczyło. Ja naprawdę słyszałam ten głos. To był głos miłości. Głos który, czekającego, być może na tej pustyni. I ta pustynia, ta pustelnia Ojca Daniela, to jest, powiem dzisiaj, wszem i wobec, wielkie dzieło miłosierdzia Bożego. I tak jak Pan Jezus już zawiadamiał uczniów, że czeka, czeka go krzyż. Oni mówią, Panie, gdzie pójdziemy? On powiedział, nie bójcie się. Zostawiam z wami wszystko, co najlepsze, a jak pójdę tam, to jeszcze więcej dostaniecie, czyli pokoju, błogosławieństwa, wiedzy i wszystkiego, co sobie wtedy Bóg zamyślił. Słuchajcie, weźcie swoje ręce, abyście dostali to błogosławieństwo. Oddajcie swoje serce, abyście dostali to błogosławieństwo. Oddajcie swój umysł, nie dla bio, bioenergoterapii, dla jakichś rzeczy, których, po, yy, po, które, które zrobił ktoś fałszywie. Emanujcie energią Bożą. Weźcie jeszcze raz w swoje ręce to, co dostaliście przy chrzcie, przy bierzmowaniu, w sakramencie małżeństwa.
I ja Wam dzisiaj tego wszystkiego życzę. Czeka nas piękny świat. Podoba mi się to, co pewien człowiek mówi, kiedy się żegna. Do zobaczenia, może jutro, a najpóźniej w niebie. Dziękuję was, Wam.